Się.
Siema, siema, dzisiaj przychodzę do was z poradnikiem, jak dobrze budować, edytować i dobrze nauczyć sobie się, kurwa, jak dobrze zrobić aima. Ja mam trudniej, bo gram na PlayStation 4. Shadow gra na kompie, więc on ma kurwa łatwiej.
Chłopie, mi się psuje co 5 minut myszka.
No i tak, no i na początku przejdźmy do budowania, tak? Tylko nam mapę załaduję. On mi się srać zachciał, co?
Znowu stream z babcią.
Nie no. I tak, zostawcie suba, łapę w górę. I my teraz lecimy z nauką budowania. Wejdźmy sobie w Build Zone. To jest do budowania. I wejdźmy sobie w Free. Free ten, czekaj. Free Build. I teraz zrobimy taki myk, tak? Można budować na trzy sposoby, albo tak, tak, tak. Na razie robię powoli, żeby się nie No i chuj.
Ty, bo ja muszę pompę wziąć.
Że dwie ścianki to i to powinno wyglądać coś takiego, nie?
Gdzie mogę pompę wziąć?
Takiego. Coś takiego, tak? I w parę sekund mamy zbudowanego takiego boksika. Albo możemy zrobić też tak. Kurwa, poczekajcie. Możemy zrobić też tak.
A możemy zrobić też tak. Jak ktoś gra cash cupy, czy na takie coś, to się grać.
Możemy zrobić też tak. Można zrobić szybkiego boksa. Szybkiego boksa. Schody. Szybki boks, schody. To jest taki standardowy, tak? Ale możecie robić też tak, to jest też łatwe. Zrobić tak. To, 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 tak. To, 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 tak. To, to, tak, tak. Czy robić też tak, że tutaj kładziecie podwójny daszek, tu daszek, daszek, jump. Czekajcie, pokażę wam. Patrzcie, robicie zwykły daszek, tak? Robicie dwie ścianki, kolejny daszek, skaczecie, ścianka szybko pod timing i skok. To jest bardziej skomplikowane, tak? To jest dosyć bardziej skomplikowane. I oczywiście teraz nie mogę zrobić, nie mogę tego zniszczyć. No ale dobra. I teraz patrzcie, to, drugi daszek, skaczemy i pod timing robimy kolejny daszek. Na samą górę najlepiej i tak, tak, tak i tak, nie? Jest jeszcze no w sumie ostatnia, dla mnie jedna z lepszych porad na budowanie. Mianowicie robimy po prostu podłoga, ściana, to.
No spadam.
Patrzcie, robimy takie coś. Aha, ja też spadam.
Już lecisz.
Fajnie, że mi zresetowałeś budowlę.
No ja spadam po prostu.
Robimy takie coś.
I możemy też do tego dorzucić takie coś. Ale to już jest bardziej cięższe, tak? Dobra, teraz wejdźmy sobie w jak lepiej edytować. Kładziemy kurwa ścianę, tak. Klikamy to i edytujemy. Jak lepiej edytować? Mianowicie na początku robicie sobie takie coś, że kładziecie ścianę. Ja tak się uczyłem, że kładziecie sobie ścianę i robicie drzwi, tak? Ścianę, drzwi albo okno, zależy jak chcecie. Znaczy idziecie sobie prosto, kładziecie tak i edytujecie drzwi, tak? Albo robicie takie coś, że macie tutaj, że robicie po prostu od razu, że od razu jak zbudujecie, to robicie sobie drzwi. I tak, no robicie na przykład tak, nie? Tak. To jest taki jeden sposób, że tak sobie robicie. Później jak tak po pół godzince tak będziecie robić, to robicie taki myk i robicie tak. No ja teraz się gubię w tym, bo ja nie lubię drzwi robić. Ale ja ogólnie... I później robicie tak. Tak coś, tak? Jeżeli gracie na playu i ciężko wam budować, edytować, to ja wam dam ustawienia. Ustawienia mianowicie macie takie. Wchodzicie sobie w grę, taką zębatkę. Wchodzicie w budowanie, zakładkę budowla i macie automatyczne potwierdzanie edytuj. To wam działa tak, że jak na przykład, patrzcie, zrobię brak, nie? To jak mam na przykład buduję i chcę zedytować, to muszę potwierdzić kółkiem, tak? A teraz patrzcie, teraz włączę sobie to edytuj. Czekaj. Włączę sobie teraz to edytuj i mi się samo potwierdzi, patrz. Czekaj. Czekaj. Włączę sobie edytuj, samo mi się potwierdza, tak? Patrz. Dobra, może stroluję teraz. Samo mi się ten. Teraz wchodzimy sobie w zakładka sterowanie, taki pad z zębatką. I macie czas przytrzymania edycji 0-100, najlepiej. Normalnie macie po 0,175, ale to wam działa tak, że musicie kurwa godzinę przytrzymywać, żeby edytować ściankę. A to jest na przykład, no mi tam to w chuj przeszkadza. I sobie buduję i muszę tak potwierdzić, nie? Ale macie też taki tryb, że stawiacie sobie czas przytrzymania, to możecie sobie dostosować. Ja robię zwykle gdzieś 110. Wchodzicie potem na sam dół i macie czułość. Czułość dostosowujecie do własnych tych, ale ja polecam grać na piątce, szóstce przy rozglądaniu, przy czułości celowania na piątce. Mnożnik w trybie czułości. Mnożnik w trybie czułości budowania musi być minimum na dwójce, bo na 1,9 to wam będzie obracać się będziecie przy budowaniu z 5 godzin, jak nie 8, żeby zrobić jednego boksa. I czas w trybie edycji 1.9, żeby swobodnie robić edycję.
Teraz wchodzimy w zakładkę... Czekaj, gdzie to było? Zakładkę konto. Nie, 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 konto, Jezu. Ustawienia domyślne i robimy sobie budowniczy pro. Schematy przypisań kontrolera, budowniczy pro. To jest dla mnie najlepsze, co może być. No i to w sumie wszystko ich. No i chodzicie sobie na mapkach i edytujecie. Mapkę będziecie mieli w opisie. Teraz wchodzimy sobie w Peace Zone'a. Peace Zone jest, zaraz nam się załaduje. Peace Zone jest w tutaj. Peace Zone'a. Wchodzimy sobie i na przykład macie Peace 1v1, takie mapki, nie? I patrzcie, i robicie takie coś. Tak. Tak. O kurwa, czekaj. Tak, no i kilofujecie go, tak. Robicie tak. No musicie się uczyć, tak? Pod siebie. To jest kurwa potrzebne. No po prostu bez nauki raczej na takich mapkach raczej dobrzy nie będziecie, tak? Teraz wchodzimy sobie w... Teraz wejdźmy sobie na przykład w... Wejdźmy sobie w... Poczekaj, gdzie to jest? Patrzcie, wezmę sobie takiego shotguna. Weźmy na przykład w to. Zrobimy tak. Ja gram na playu, przypominam. Widzicie? Teraz może zmisowałem. Ale możemy zrobić też tak. Tak, postawić tu ściankę, albo zrobić tak. Jest wiele sposobów i tak. Możemy zrobić tak, tak. Wsadzić go do boksa, zrobić tak i tak, nie? Możemy na przykład zrobić full boxa typowi. Tak, tak. Daszek, żeby nam nie wyskoczył. Zrobimy tak i tak. Możemy również, jak typa jest na środku, o teraz we mnie strzela, możemy również zrobić go w daszek, zedytować, zrobić full boxa i zrobić tak, tak, wozimy, strzelamy, tak. Możemy też zrobić tak, że zrobimy mu po prostu takiego myka, a możemy postawić ścianę sprzed, on będzie miał mindfucka, on będzie się budował boxa, strzelamy. Albo jest też opcja, że ziomek ma, to jest jego ściana, załóżmy, nie? To robicie szybko tak i podmieniacie jak możecie. Jeśli ziomek wam podmieni ściankę, to próbujecie podmienić i zamiast położyć ścianki, kładziecie schody. To będzie wyglądać tak, nie? On wam pod... Shadow, gdzie ty jesteś?
Shadow. Halo, Shadow. Bambiku.
Halo.
Chodź, musisz...
Wszedłeś do dwójki.
A ty tu możesz wejść?
No jasne.
To wejdź.
O nie, nie mogę.
Dobra, to chodź na build zone'a. Na build.
To sobie wezmę... Nie, zielonego strzelbę.
Na build zone'a, tak, weź sobie pompę. Build zone. I chodź na free builda. A nie, free build?
Nie mogę.
Build practice na przykład chodź, o. Tu masz, chodź na przykład na to, nie? Tu możesz chyba w to wejść.
Nie.
Ze mną.
Nie.
A no to emotka. Czekaj, jak to zrobić, żeby być razem?
O, mogę.
Chodź do build zone'a i free builda. Ale tam nie możemy chyba nawet robić tego. Nie możemy niszczyć sobie budowli, nie? Czy możemy? Nie możemy.
Ty, a ja wygram. Gdzie ty?
To jednak nie. Czekaj, co? Patrzcie. Zrobię wam 90 teraz. Z map pod 90. A, żebym się teraz zablokował. Ja gram na playu, przypominam, nie? Żeby nie było, że gram na kompie.
No ja z komputera nie mam, ma tylko laptopa.
Mam komputer, tylko go nie używam. Mam laptopa.
Aha.
No i to tyle w dzisiejszym poradniku. No to co? Tyle chyba. Nic więcej do pokazania wam nie mam. Dobra, to wpadajcie na kanał Shadowa. Będzie spingowany w opisie. No i to tyle, nie? Siema.